Łobuzy drwiły z nowego chłopaka. Nie wiedzieli, że jest mistrzem jiu-jitsu. Mateusz Nowak, piętnastoletni chłopak, był uosobieniem tego, czego szkolni prześladowcy szukają w ofierze. Ze swoim metrem sześćdziesiąt wzrostu, szczupłą budową ciała, dużymi okularami w czarnych oprawkach i wyraźną nieśmiałością wyróżniał się jako łatwy cel w liceum ogólnokształcącym im. Jana Pawła drugiego. Minęły zaledwie trzy tygodnie, odkąd przeprowadził się z małego miasteczka do stolicy, a ta zmiana nie była łatwa. To, czego nikt w szkole nie wiedział, to fakt, że Mateusz, pomimo swojego kruchego wyglądu, trenował brazylijskie jiu-jitsu od szóstego roku życia. Nie tylko trenował, był geniuszem, trzykrotny młodzieżowy mistrz kraju, czarny pas od trzynastego roku życia i kontrola umysłu, którą posiadają tylko prawdziwi mistrzowie sztuk walki. Jego dziadek, uznany mistrz, nauczył go nie tylko technik fizycznych, ale także filozofii, używania siły tylko jako ostateczności. Pamiętaj zawsze, Mateuszu, mówił mu dziadek, prawdziwa moc nie polega na dominowaniu nad innymi, ale na dominowaniu nad samym sobą. Pierwszego dnia w liceum imienia Jana Pawła drugiego Mateusz próbował pozostać niezauważony, dostosowując się do rytmu nowej szkoły. Zatłoczone korytarze, krzyki nastolatków i ciekawe spojrzenia go przytłaczały. Próbował zapamiętać lokalizację swoich zajęć, trzymać głowę nisko i przetrwać dzień. Jednak szybko zwrócił na siebie uwagę Jakuba Kowalskiego, ucznia ostatniej klasy, który stał na czele szkolnego podwórka. Jakub, wysoki, wysportowany i o budzącej grozę prezencji, zawsze był w towarzystwie swoich dwóch popleczników, Dawida Lewandowskiego, krępego chłopaka znanego z porywczego temperamentu, i Łukasza Wiśniewskiego, szczupłego, ale z wyrachowanym spojrzeniem, które mogło zmrozić krew w żyłach. Trzej tworzyli triumwirat terroru, który sprawiał, że większość uczniów chodziła po linii, którą oni wyznaczali. Mateusz wkładał książki do szafki, kiedy poczuł obecność za plecami. Odwracając się, stanął twarzą w twarz z Jakubem, który patrzył na niego z pogardliwym uśmiechem. No, no, co my tu mamy? Powiedział Jakub, mierząc Mateusza od góry do dołu. Wygląda na to, że mamy świeże mięso w Janie Pawle drugim. Dawid i Łukasz zaśmiali się, otaczając Mateusza, odcinając mu wszelkie drogi ucieczki. Kilku uczniów, którzy przechodzili w pobliżu, spuściło wzrok i przyspieszyło kroku, wiedzieli, co zaraz nastąpi. Mam na imię Mateusz, odpowiedział spokojnym głosem, starając się nie okazywać strachu. Dopiero przyjechałem. Mateusz, powtórzył Jakub, wymawiając każdą sylabę, jakby smakował słodycz. Pozwól, że wyjaśnię ci, jak tu działają sprawy, Mateuszku. To jest nasze terytorium, a wszyscy nowi płacą haracz. Nie szukam kłopotów, powiedział Mateusz, próbując się ruszyć, aby wyjść z kręgu. Jakub położył rękę na jego ramieniu, popychając go na szafki. Nie chodzi o to, żeby ich szukać, odpowiedział poważnym głosem. Chodzi o to, że już je znalazłeś. Szybkim ruchem Łukasz wyrwał Mateuszowi plecak i otworzył go, wysypując jego zawartość na podłogę. Książki, zeszyty i ołówki rozsypały się po korytarzu, podczas gdy kilku uczniów obserwowało scenę, niektórzy ze smutkiem, inni z perwersyjną zabawą. Mógłbym ich unieruchomić w mniej niż dziesięć sekund, pomyślał Mateusz, czując, jak jego mięśnie napinają się instynktownie. Ale to nie jest ten moment, nie tutaj. Nie tak. Mateusz wziął głęboki oddech, przypominając sobie nauki dziadka. W milczeniu schylił się i zaczął zbierać swoje rzeczy, podczas gdy trzej prześladowcy oddalali się ze śmiechem. Dziewczyna o kasztanowych włosach podeszła, aby mu pomóc. To idioci, powiedziała, podając mu zeszyt. Mam na imię Zofia, nie zwracaj na nich uwagi. Dzięki, odpowiedział Mateusz, wdzięczny za ten mały gest życzliwości w środku tego chaosu. W ciągu następnych dni to, co zaczęło się jako odosobniony incydent, stało się rutyną. Jakub i jego przyjaciele wydawali się zdecydowani, że Mateusz będzie ich rozrywką na semestr. W stołówce przypadkowo wylewali sok na jego jedzenie, na lekcji wychowania fizycznego chowali mu ubrania, na korytarzach popychali go na ściany lub podkładali mu nogi. Nauczyciele, choć czasami byli świadkami tych incydentów, rzadko interweniowali. Profesor Nowak z matematyki ograniczał się do odwracania wzroku, podczas gdy profesor Dąbrowska z literatury od czasu do czasu mówiła: zachowujcie się jak dorośli, bez większych konsekwencji dla prześladowców. Mateusz znosił to stoicko, nie ze strachu, ale z powodu obietnicy, którą złożył dziadkowi i rodzicom. Szkoła jest po to, żeby się uczyć, a nie walczyć, powiedziała mu matka na pożegnanie. I on próbował, naprawdę próbował. Każdego popołudnia, po powrocie do domu, Mateusz udawał się do małej siłowni, którą urządzili w garażu. Tam przez wiele godzin ćwiczył swoje katy, doskonalił swoje chwyty i rzuty oraz medytował. Tatami stawało się jego schronieniem, miejscem, w którym mógł być sobą, gdzie jego wewnętrzna i zewnętrzna siła się równoważyły. Nie mogę tego użyć, żeby się zemścić, powtarzał sobie nieustannie, wykonując idealny rzut na manekinie treningowym. Ale pewnego dnia, być może, trzy tygodnie po jego przyjeździe sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. Był czwartek, a korytarze tętniły energią zbliżającego się weekendu. Mateuszowi udało się unikać Jakuba i jego popleczników przez prawie cały dzień, aż znalazł się uwięziony na tylnym dziedzińcu, rzadko uczęszczanym obszarze, gdzie niektórzy uczniowie potajemnie palili papierosy. Jakub pojawił się z Dawidem i Łukaszem, blokując jedyną drogę powrotu do głównego budynku. Spójrzcie, kto tu jest, myszka Mateusz, powiedział Jakub, zbliżając się celowo powolnymi krokami. Tęskniliśmy za tobą dzisiaj. Mateusz milczał, oceniając swoje opcje. W pobliżu byli inni uczniowie, ale wszyscy odwracali wzrok, udając, że nie widzą, co się dzieje. Zjadł ci język kot, Mateuszku? Nalegał Jakub, popychając go z siłą wystarczającą, by go zachwiać. A może się nas boisz? Nie boję się ciebie, odpowiedział Mateusz spokojnym głosem, Po prostu nie chcę kłopotów. Trzej prześladowcy zaśmiali się, jakby usłyszeli najzabawniejszy żart na świecie. Szkoda, bo kłopoty chcą ciebie, powiedział Łukasz, wyrywając mu plecak i rzucając go na dach pobliskiej szopy. To, co nastąpiło później, było potokiem upokorzeń. Dawid trzymał go, podczas gdy Jakub zdejmował mu okulary i groził, że je rozbije. Łukasz nagrywał wszystko swoim telefonem, obiecując, że film będzie w wszystkich mediach społecznościowych jeszcze tej samej nocy. W końcu w akcie bezinteresownej okrutności popchnęli go do kałuży błota, brudząc całkowicie jego mundur. Żebyś o nas pamiętał w ten weekend, szydził Jakub, oddalając się ze śmiechem. Mateusz stał tam, w błocie, czując, jak coś w nim pęka. Nie była to jego duma, która pozostała nienaruszona. To była jego cierpliwość. Tego popołudnia po powrocie do domu nie powiedział nic rodzicom o tym, co się stało. Zamknął się w siłowni i trenował przez wiele godzin, z intensywnością, której nie okazywał od miesięcy. Jego dziadek, który czasami nadzorował jego treningi, zauważył zmianę. Co się dzieje, Mateuszu? Zapytał starzec, obserwując, jak jego wnuk wykonuje sekwencję ruchów z niemal brutalną precyzją. Nic, dziadku, odpowiedział, nie przestając się ruszać. Starzec podszedł i zatrzymał trening prostym gestem. Pamiętaj, że uczyłem cię obserwować przed działaniem, powiedział spokojnym głosem. Cierpliwość jest cnotą, ale sprawiedliwość też. Czasami musimy działać, aby chronić siebie i innych. Mateusz spojrzał na dziadka zaskoczony jego słowami. Mówisz mi, że mam walczyć? Mówię ci, że masz robić to, co słuszne, we właściwym momencie, we właściwy sposób, odpowiedział starzec. Jiu-jitsu nie jest tylko do konkurowania, jest do życia, do obrony, kiedy jest to konieczne. Tej nocy Mateusz podjął decyzję. Nie będzie szukał konfrontacji, ale też nie będzie już bierną ofiarą. Nadszedł czas, aby postawić granice. W następny poniedziałek Mateusz przyszedł do szkoły z nieco inną postawą. Jego postawa była bardziej wyprostowana, jego spojrzenie bardziej bezpośrednie. Zofia, która stała się jego jedyną przyjaciółką, od razu to zauważyła. Coś jest w tobie dzisiaj innego, zauważyła, gdy szli na pierwsze zajęcia. Nie wiem co, ale mi się podoba. Mateusz lekko się uśmiechnął. Powiedzmy, że się zastanawiałem. Zajęcia przebiegały normalnie aż do pory lunchu. W stołówce Mateusz usiadł sam przy odosobnionym stole, jak to zwykle robił. Nie, minęło dużo czasu, zanim Jakub, Dawid i Łukasz zrobili swoje triumfalne wejście. I jak można się było spodziewać, skierowali się prosto do niego. Ależ to nasz ulubiony przyjaciel, wykrzyknął Jakub, siadając naprzeciwko Mateusza bez zaproszenia. Tęskniłeś za nami w weekend, Mateuszku? Mateusz podniósł wzrok z nad jedzenia i spojrzał prosto na Jakuba po raz pierwszy. Poproszę cię tylko raz, żebyś mnie zostawił w spokoju, powiedział spokojnym, ale stanowczym głosem. W stołówce zapadła cisza. Nawet Dawid i Łukasz wydawali się zaskoczeni odpowiedzią.
Jakub jednak tylko poszerzył swój uśmiech. A co? Rzucił wyzwanie, pochylając się do przodu. Co zrobisz, mała myszko? Mateusz utrzymał wzrok na Jakubie. Wolałbym nie musieć ci tego pokazywać. Ogólny śmiech wybuchł przy stole popularnych. Jakub, ośmielony śmiechem, wstał i wziął talerz Mateusza. Myślę, że dzisiaj nie jesteś głodny, powiedział i gwałtownym ruchem wywrócił talerz na głowę Mateusza. Ryż, fasola i sos spływały po jego twarzy i mundurze, podczas gdy stołówka wybuchła śmiechem. Niektórzy uczniowie wyjęli telefony, aby nagrać ten moment, spodziewając się kolejnego upokorzenia dla nowego chłopaka. Nikt nie spodziewał się tego, co stało się później. Płynnym ruchem, który wydawał się niemal przypadkowy, Mateusz wstał. Zanim Jakub zdążył zareagować, chwycił go za ramię, wykorzystując jego własny pęd, aby go wytrącić z równowagi. Sekundę później Jakub leżał na ziemi, twarzą w dół, z Mateuszem trzymającym jego ramię w idealnym chwycie, który unieruchamiał prześladowcę, nie powodując mu nadmiernego bólu. Mówiłem ci, żebyś mnie zostawił w spokoju, szepnął Mateusz do ucha Jakuba wystarczająco cicho, żeby tylko on to usłyszał. Nie chcę walczyć, ale wiem, jak się bronić. Cała stołówka zamilkła, patrząc z podziwem na scenę. Dawid i Łukasz, wychodząc z osłupienia, rzucili się na Mateusza, ale ten, nie puszczając Jakuba, uniknął Dawida bocznym ruchem i użył nogi, aby wykonać podcięcie, które posłało Łukasza na ziemię. Wszystko wydarzyło się w ciągu kilku sekund. Trzech z najbardziej przerażających chłopaków w szkole zostało zneutralizowanych przez tego samego ucznia, którego dręczyli przez tygodnie. Dość tego. Głos dyrektora Nowaka rozległ się w stołówce, gdy przedzierał się przez tłum uczniów. Co tu się dzieje? Mateusz natychmiast puścił Jakuba i wstał, wracając do swojego zwykłego, spokojnego zachowania. Tylko się broniłem, panie dyrektorze, wyjaśnił z szacunkiem. Zaatakowali mnie pierwsi. Dziesiątki głosów podniosło się, potwierdzając wersję Mateusza. Nawet uczniowie, którzy nigdy z nim nie rozmawiali, byli gotowi zeznawać o systematycznym nękaniu, którego doświadczył. Dyrektor Nowak, człowiek znany ze swojego poczucia sprawiedliwości, ale także z twardej ręki, surowo spojrzał na wszystkich czterech zamieszanych. Wszyscy do mojego gabinetu, teraz. W gabinecie dyrektora sytuacja szybko się wyjaśniła. Kilku świadków potwierdziło historię nękania, a kamery bezpieczeństwa w stołówce wyraźnie pokazywały, że Mateusz działał tylko w obronie własnej, używając minimalnej siły potrzebnej do zneutralizowania zagrożenia. Panie Nowaku, powiedział w końcu dyrektor, rozumiem, że był pan ofiarą nękania. Jednak w tej instytucji nie tolerujemy przemocy w żadnych okolicznościach. Mateusz skinął głową, akceptując naganę. Rozumiem, panie dyrektorze, to się więcej nie powtórzy. Co do was trzech, kontynuował dyrektor, zwracając się do Jakuba, Dawida i Łukasza, to jest kulminacja wzorca niedopuszczalnego zachowania. Zostajecie zawieszeni na dwa tygodnie.
A po powrocie będziecie w okresie próbnym. Jeszcze jeden incydent i zostaniecie trwale wydaleni. Jakub, wciąż pocierając ramię, spojrzał na Mateusza z mieszaniną wściekłości i niechętnego szacunku. To jeszcze nie koniec, mruknął. Dyrektor Nowak to usłyszał. Tat, o tak, panie Kowalski, to koniec. Chyba że wolisz zostać wydalony już teraz. Reszta dnia minęła w wirze szeptów i spojrzeń. Wiadomość o tym, jak nowy chłopak pokonał trzech najbardziej przerażających prześladowców w szkole, rozeszła się jak ogień w lesie. Nagle wszyscy chcieli wiedzieć, kim naprawdę jest Mateusz Nowak. Zofia znalazła go podczas popołudniowej przerwy z oczami błyszczącymi z emocji. Nie mogę uwierzyć w to, co zrobiłeś, wykrzyknęła. Gdzie nauczyłeś się tak ruszać? Mateusz wzruszył ramionami, czując się nieswojo z tą uwagą. Trenuję jiu-jitsu od dziecka, wyjaśnił. Mój dziadek jest instruktorem. I dlaczego nigdy o tym nie wspomniałeś? Zapytała szczerze ciekawa. Dlaczego pozwalałeś im tak cię traktować przez tygodnie? Mateusz zastanowił się chwilę przed odpowiedzią. Mój dziadek zawsze mówi, że najlepsza walka to ta, której się unika. Chciałem się dopasować, a nie wyróżniać się jako chłopak, który umie walczyć. Następnego ranka atmosfera w liceum imieniem Jana Pawła drugiego zmieniła się zauważalnie. Uczniowie, którzy wcześniej ledwo zauważali istnienie Mateusza, teraz witali go na korytarzach. Niektórzy nawet podeszli, aby przeprosić za to, że nie interweniowali podczas epizodów nękania. Podczas lekcji wychowania fizycznego kilku kolegów poprosiło go, aby pokazał im kilka podstawowych ruchów. Nawet profesor Nowak wydawał się patrzeć na niego innymi oczami, sugerując, że być może Mateusz mógłby dołączyć do szkolnej drużyny zapaśniczej. Jednak najbardziej znacząca zmiana nastąpiła tydzień później, kiedy Jakub, Dawid i Łukasz wrócili z zawieszenia. Wszyscy spodziewali się konfrontacji, być może nawet wyszukanej zemsty. Zamiast tego stało się coś zaskakującego. Jakub podszedł do Mateusza podczas lunchu sam, bez swoich zwykłych popleczników. Z wyrazem twarzy, który łączył wstyd i determinację, usiadł naprzeciwko niego. Chciałem z tobą porozmawiać, powiedział, unikając kontaktu wzrokowego. To, co zrobiłem, to, co zrobiliśmy, nie było w porządku. Mateusz obserwował Jakuba z ciekawością, szukając oznak oszustwa. Nie znalazł żadnych. I? Odpowiedział po prostu. I? Jakub wydawał się walczyć ze słowami. I chciałem przeprosić. Byłem idiotą. Stołówka, która zamilkła na widok tej sceny, wybuchła szeptami. Mateusz rozważał przeprosiny przez chwilę. Dlaczego to robiłeś? Zapytał w końcu. Dlaczego wybrałeś mnie jako cel? Jakub wzruszył ramionami, gest, który sprawił, że wyglądał młodziej, bardziej bezbronnie. Bo mogłem, przyznał, bo byłeś nowy, inny, bo... Zatrzymał się, jakby rozważał coś po raz pierwszy. Bo tak zawsze tu działały sprawy. Silni dominują nad słabymi. Tylko że okazałem się nie taki słaby, zauważył Mateusz. Jakub wydał z siebie suchy śmiech. Tak, to była lekcja, prawda?
Nigdy nie oceniaj kogoś po wyglądzie. Mateusz wyciągnął rękę przez stół. Rozejm? Jakub spojrzał na wyciągniętą rękę z zaskoczeniem, a następnie uścisnął ją mocno. Rozejm. W następnych tygodniach liceum imienia Jana Pawła drugiego przeszło stopniową, ale zauważalną transformację. Po zneutralizowaniu triumwiratu prześladowców, inni uczniowie, którzy cierpieli w ciszy, zaczęli podnosić głos. Wdrożono program mediacji rówieśniczej i, co zaskakujące, Jakub stał się jednym z jego najbardziej aktywnych uczestników. Mateusz ze swojej strony zgodził się założyć mały klub samoobrony, ucząc podstawowych zasad jiu-jitsu każdego zainteresowanego ucznia. Celem nie było nauczenie się walki, ale rozwinięcie pewności siebie, samokontroli i wzajemnego szacunku. Pewnego popołudnia, nadzorując sesję treningową, zauważył, że Zofia obserwuje go z drzwi siłowni. To nie jest to, czego się spodziewałam, kiedy cię poznałam, zauważyła z uśmiechem. Nieśmiały chłopak w okularach, który zmienia całą szkołę. Mateusz uśmiechnął się, obserwując, jak jego koledzy ćwiczą podstawowe techniki obrony. Czasami wystarczy, że ktoś wstanie, odpowiedział. Nie po to, żeby dominować nad innymi, ale żeby pokazać im, że jest inny sposób. Dyrektor Nowak, który przechodził obok, zatrzymał się, aby obserwować scenę. Dziesiątki uczniów ze wszystkich klas i grup społecznych pracujących razem w harmonii. Panie Nowaku, powiedział, zbliżając się do Mateusza, wygląda na to, że znalazł pan tu swoje miejsce. Mateusz skinął głową, czując ciepło w piersi, którego nie doświadczył od czasu opuszczenia swojego rodzinnego miasta. Tak mi się wydaje, panie dyrektorze. Tej nocy, ćwicząc z dziadkiem w domowej siłowni, Mateusz zastanawiał się, jak akt samoobrony wywołał tak głęboką zmianę, nie tylko w szkole, ale także w nim samym. O czym myślisz? Zapytał starzec, zauważając zamyślony wyraz twarzy swojego wnuka. O tym, że miałeś rację, odpowiedział Mateusz. Jiu-jitsu nie jest tylko do konkurowania, jest do życia, do obrony, ale także do budowania czegoś lepszego. Dziadek uśmiechnął się, kładąc rękę na ramieniu Mateusza. Prawdziwa siła, Mateuszu, nigdy nie tkwiła w twoich mięśniach ani w twoich technikach, powiedział. Zawsze tkwiła w twoim sercu, w wiedzy, kiedy działać, a kiedy się powstrzymać, w używaniu swojej mocy do ochrony, a nie do dominacji. Mateusz skinął głową, rozumiejąc w końcu najważniejszą lekcję, którą jego dziadek próbował mu przekazać przez te wszystkie lata. Następnym razem, gdy wszedł do liceum imienia Jana Pawła drugiego, zrobił to bez strachu, bez gniewu, bez potrzeby ukrywania się lub udowadniania czegokolwiek. Po prostu jako Mateusz Nowak, zwykły uczeń. Ale taki, który nauczył się i nauczył innych, że prawdziwa siła nie polega na powalaniu innych, ale na podnoszeniu się samemu i w tym procesie pomaganiu innym w robieniu tego samego. Gdy szedł korytarzami, witając się z kolegami, którzy wcześniej nawet nie zauważali jego istnienia, przypomniał sobie słowa, które jego dziadek powtarzał na końcu każdego treningu. Nie chodzi o to, żeby się bać. Chodzi o to, żeby